Często słyszę dowcip, co robią harcerze idący przez miasto z mapą w ręku? No zaraz będą pytać o drogę. I tak faktycznie nieraz jest, bo jako harcerze teoretycznie powinniśmy być znawcami mapy. Nie zawsze tak jest. I nie trzeba być harcerzem, żeby wziąć udział w wielkiej grze miejskiej, którą organizujemy jedenastego listopada o piętnastej czterdzieści pięć. Spotykamy się na rynku i każdy z Was, nieważne ile macie lat, może stanąć do rywalizacji o zwycięstwo, a nagrody będą atrakcyjne. Yy, przeniesiemy się w czasie, bo gra nazywa się Wehikuł Czasu. Przeniesiemy się w czasy zaborów, w czasy dwudziestolecia międzywojennego, w czasy okupacji hitlerowskiej i czasy okupacji stalinowskiej, w czasy P R L u. Będziecie mogli spotkać dwadzieścia osiem postaci historycznych z tych okresów i wykonać ciekawe, niepowtarzalne zadania. To nie będzie wypytywanie z historii Polski. Nie musicie jej znać, nie musicie jej nawet lubić. Chodzi o to, żebyście lubili się bawić, rywalizować i podjąć ciekawe wyzwania, ciekawe zadania. E, a to wszystko w zaledwie dwóch godzinach gry. Żeby się zgłosić, wystarczy wejść na stronę internetową w w w kropka wolne miasto kropka z h r kropka p l i wypełnić formularz zgłoszeniowy. Patrole od dwóch do sześciu osób, tak jak wspominałem, w dowolnym wieku. I przyjść o piętnastej czterdzieści pięć na rynek. Zdradzę, że do wygrania będą tablety elektroniczne. Do zobaczenia na rynku.